W dzisiejszym filmie odwiedzę kopalnię Silberloch mieszczącą się w czeluściach gór Sowich w Walimiu. Pierwsza datowana wzmianka o prowadzeniu prac górniczych w tym miejscu pojawia się w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku w raporcie Komisji Carskiej. Jednak wydobycie w tym miejscu zostało rozpoczęte najprawdopodobniej w czternastym wieku. Aczkolwiek stulecie później wydobywanie zostało wstrzymane na skutek wojen toczących się w okolicy, by wznowić je w szesnastym wieku. Wydobywano tu przede wszystkim rudy srebra, miedzi i ołowiu. Złoża te nie były rozległe, więc kopalnia niedługo potem została zamknięta. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku w raporcie wykonanym na zlecenie rządu pruskiego możemy doczytać, że stwierdzono w tym miejscu obecność złóż spirytu i nic poza tym. Ostatnie prace w tym miejscu związane z górnictwem miały miejsce w dziewiętnastym wieku. Dokonano wtedy odwiertów i stwierdzono, że wydobywanie tam czegokolwiek jest zwyczajnie nieopłacalne. To jednak nie koniec historii tej kopalni, ponieważ z biegiem czasu miejsce przyciągało coraz większą ilość turystów. Postanowiono więc zagospodarować to miejsce poprzez postawienie tam altanki z siedzeniami oraz ukształtowanie pobliskiego strumyka na kształt fontanny. Po drugiej wojnie światowej obiekt popadł w ruinę, jednak postanowiono go odnowić w dwa tysiące piątym roku poprzez osuszenie z wody oraz wstawienie ozdobnej kraty przy wejściu. Niedługo po tym obiekt ponownie popadł w ruinę, krata została wyrwana, a korytarze ponownie napełniły się wodą na wysokość około trzydziestu pięciu centymetrów i stoi tak do dziś. Warto jeszcze powiedzieć, że łączna długość jej korytarzy sięga siedemdziesięciu metrów. Sztolnia była drążona ręcznie, o czym świadczą ślady na ścianach oraz znajdują się tam trzy niezabezpieczone szyby górnicze, z czego jeden o głębokości dziewięciu metrów. To w zasadzie wszystko, co chciałem powiedzieć na wstępie, zatem teraz udaję się na miejsce. Znajduję się przed wejściem do średniowiecznej kopalni Silberloch, bodajże z czternastego wieku, ale już nie przedłużając, udam się do wnętrza. Na spągu zalega około trzydziestu centymetrów wody. Tego jakieś kalosze wystarczą bez problemu. Mamy taki charakterystyczny kształt dla sztolni drążonych ręcznie.
Tutaj mamy pierwsze rozgałęzienie. I tam widzimy szyb. Pierwszy szyb, dziewięciometrowy. Po tych śrubach poznaję, że być może byli tu jacyś nurkowie. Lepiej tam nie podchodzić. Woda jest przejrzysta. Mam nadzieję, że jej nie zmącę zbyt mocno. Tu się zaczyna robić trochę ciaśniej. W kopalni wydobywano W kopalni wydobywano yy, miedź, srebro oraz ołów. Tutaj widać ślady po narzędziach. Bo tak jak mówiłem, sztolnia była drążona ręcznie. Tutaj pod tymi dechami natomiast znajduje się trzeci szyb. Tam dalej jest korytarz. <coughs> Przepraszam. Niestety nie pójdę do niego, ponieważ jest duże ryzyko, że zapadłbym się trzy metry w dół. Tu widać również odwierty dokonywane w celu sprawdzenia, czy zostały tu jeszcze jakieś surowce. Jednak stwierdzono, że wydobycie jest nieopłacalne. Udam się teraz do prawej odnogi. Tutaj wody już nie mam. Natomiast mam jakieś nacieki skalne i taką żółtą substancję. Tu się mogę spokojnie wyprostować. A tu jest przodek. Teraz udam się do ostatniej odnogi, tej na lewo. Tutaj wyraźnie widać ślady ręcznego drążenia sztolni. Tutaj jeszcze nie powinienem się zapaść. Tylko sobie wejdę.
I tutaj znajduje się szyb numer dwa, tam był trzy. Zależy odkąd liczyć. One są ze sobą połączone czymś na kształt syfonu. Tak to właśnie wygląda. O, tu mamy więcej tych śladów. Widzimy, że tutaj skała zmienia, zmienia się rodzaj skały. Również więcej śladów po wiertle. Może się odsunę. Ślady po wiertłach. Tak jak mówiłem, ale sztolnia była drążona ręcznie w średniowieczu. Jestem pewien, co to jest to żółte nalot. No ale co by nie mówić, to by chyba było na tyle. Nie, nie będę przedłużał. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia i cześć!